Witam na moim kanale. Dziś jest to oferta sprzedaży bezwypadkowej Toyota Avensis model T27, końcówka 2009 roku. Auto jak na swój wiek z bardzo małym, oryginalnym, do końca potwierdzonym, udokumentowanym przebiegiem 154 tysiące, więc auto z tego rocznika, z tym przebiegiem to naprawdę coś fajnego. 154 tysiące, bezwypadkowa, ładna, zadbana, równa, karoseria wolna od rdzy, spód jak na auto japońskie z tego wieku naprawdę wygląda spoko. Auto równe, sprawne, z dobrym, pewnym przebiegiem, bezwypadkowe i naprawdę wygląda świetnie. Za chwilę będzie miała tak naprawdę 16 lat. Że jeśli chodzi o lakier Perło Metallic, naprawdę wygląda to bardzo solidnie, bardzo ładnie. Naprawdę ma jakieś mikroślady użytkowania.
Jeśli chodzi o środki, czyste, kompletne, nieponiszczone, normalny, fajny, bardzo schludny samochód. Bagażnik kompletny, nie jest zaorany. Na budowie nikt tym samochodem na pewno nie jeździł, ani go nie użytkował. No, silnik 1.8 to flagowy motor Toyoty. Tutaj się z tym nic nie dzieje. Jeśli wymienia się oleje i robi się podstawowe serwisy. Do końca przebieg jest potwierdzony w Toyocie. Do samego końca była obsługiwana własna Toyota, więc przebieg w każdym serwisie też jest potwierdzony, udokumentowany. Auto nie jest przegnite, także jest to baza samochodowa jeszcze na kilkanaście lat.